Cześć!
Cześć!
Witamy Was serdecznie w kolejnym naszym wspólnym, śmierdzącym challenge'u.
Ja jestem przerażona, dlatego że dzisiaj będziemy jeść fasolki, ale to pół biedy. One leżą przed nami, śmierdzą okropnie.
Ale były zapakowane we woreczek. Ja przed chwilą oczywiście otwarłam woreczek i Asia aż wylądowała pod drzwiami.
Aż mnie odrzuciło.
I mówi tak: Aga, ty nie czujesz? Ja mówię: nie. Ja wącham. O Jezu.
Jezu, cuchną okrutnie. Ja już kiedyś jadłam te fasolki z braćmi i wiem, że to jest trochę, tu śmierdzi wymiocinami, a trochę psią karmą, a trochę starymi skarpetami.
Wszystkie smrody zamknięte w jednym woreczku.
Nie wąchaj tego, będziemy to po prostu jeść.
Dobrze, że grill później.
Mamy tutaj losowanie. Właśnie, grill jest rekompensatą za to wydarzenie.
Tatą za zagrywki dzisiejsze.
Dokładnie.
Będziemy kręcić strzałką, jakiego która z nas wylosuje, to zje.
Wylosuję, to zje.
No albo nie zje, przygotowana jest miska, ręczniczki, bo możemy mieć ślinotok, proszę.
Ja poproszę jeden. Będę sobie nos zatykać.
I do popijania, wybaczcie nam, ale browar, żeby zabić smak.
Przynajmniej zabije smak. Dokładnie.
Dobra, Asiu, proszę, gościnnie cię zapraszam do zabawy.
Ja jako gość pierwsza kręcę. I jest co?
Zielony w kropeczki.
Zielony. Zielony w kropki oznacza, moi drodzy, kozę z nosa albo gruszkę soczystą. Koza z nosa jak złoto. To są jedyne żelki, których nienawidzę. Ale okropna.
Dobra, moja kolej.
O, taka...
Jezu, jestem przerażona.
O, jak burak. Ale nie jest taka zła, bo smakuje jak burak surowy.
O Jezu, ja mam stare skarpety albo tutti frutti. To jest ten taki brzoskwiniowy w kolorowe kropki.
Pamiętam, że
Dobra, biorę tego.
stare skarpety były straszne.
O Jezu.
Pamiętam to.
Nie.
Stara skarpeta?
Mhm.
Muszę to obmyć.
To nie tutti frutti.
<laughs> Poczułabyś na zdecydowanie. O, bo tu się robi niedobrze trochę, bo to jest taki duszący zapach, nie?
O Jezu, jaki smród w buzi.
<laughs> Stara skarpeta w końcu. Śmierdząca. Śmierdząca skarpeta.
Nie wiem, bo ja chyba jeszcze nie miałam skarpety. Bo ja nagrywałam już ten filmik z Dominikiem i chyba nie miałam pierwszy raz na skarpetę.
Chyba miałaś tutti frutti.
I to się klei do zębów.
Dobra, ja zatrzymałam strasznie. Ach, ja znowu mam to samo. To co, jeszcze raz zakręcę.
To jeszcze raz! Będziemy losować po 5 fasolek. Jeżeli trafimy na taką samą, to będziemy kręcić po raz kolejny.
Dokładnie.
Dobra, Asiu, proszę.
To ja już zakręciłam.
No to proszę.
Ja mam zielony, to to jest albo ścięta trawa, albo limonka, więc trawa nawet nie będzie chyba taka zła.
Trawa jest spoko, ja pamiętam, miałam już trawę.
Nie wiem co to. Trawa zdecydowanie teraz czuję.
Dobra, teraz
Niedobre, ale ładnie pachnie. Ściętą trawą.
to samo, czyli ponownie kręcę.
To samo, jeszcze raz. Niebieskie, to masz albo pastę do zębów, albo blueberry.
To jest spoko.
Więc oba są spoko.
Pasta. Miętowa pasta.
A to też dobrze. Ja już zjadłam dwie.
Czyli jeszcze dwie już, trzy.
O jajku.
Znowu to samo chyba.
No ale tutaj możemy uznać, że to tu. Albo tutti frutti, albo wymioć...
To albo śmierdzące skarpety, albo śmierdzące skarpety.
A. Albo tutti frutti.
<laughs> Tutti. Nie tutti.
Zjem, żeby nie było, ono jest straszne. Połknę to. Jest straszne, okropne. Naprawdę, coście mi tu dali.
Asia do nas więcej nie przyjedzie.
O Jezu, ale mi to dalej śmierdzi.
Następnym razem, jak będziemy się umawiać na filmy, to Asia odgórnie wszystko zaplanuje.
Powiem wam, okropne przeżycie. Nie jedzcie starych skarpet.
Nie, znowu pasta albo trawa. To jeszcze raz, czy zaliczamy, zaliczamy?
Jeszcze raz.
Nie zaliczamy. Dobra.
Mogłaś trawy w sumie jeść. No to dawaj, teraz to, tak, czyli albo koza z nosa, albo gruszka.
Dobra, to na zielone. Czyli to jest...
Ja miałam kozula.
I to jest zielone w kropki, tak?
Tak, ja miałam kozulę, ale to dalej cuchnie, chyba trzeba okno tutaj otworzyć zaraz.
O, widzę, właśnie są trzy tutaj.
Ile już zjadłam? 3. Jeszcze ani jednego dobrego nie miałam. To jest nie fair, Aga też ma kozulę. <laughs> Od razu popitka. Paskudna, nie? Ale taka trochę jak surowy burak smakuje.
<laughs> Słona.
Słona koza z nosa. Dobra, to teraz ja.
Jak oni tworzą te smaki, powiedz mi, Asiu.
Oj, nie wiem właśnie. Ktoś musiał próbować. Chyba. Nie umiem kręcić.
Ale powiem wam, że jestem dzielna, bo jak nagrywałam z Dominikiem, podlinkuję wam na dole, to wypluwałam.
Fu, psia karma albo chocolate pudding. Jezu, już miałam 3 złe, okej?
Współczuję.
Starczy. Ale psiej karmy aż tak się nie boję. Mojemu bratu nawet smakowała.
Ale wiecie, co zrobimy? Ostatnia próba, szósta, będzie z operatorem. I zagramy sobie w trójkę.
Noż jasna cholerka, ja mam dzisiaj normalnego pecha.
Psia karma.
Nie jest to
O Jezu, czuję ją. Ona jest straszna.
Połknęłam, straszne. Ale taka jakaś słodka psia karma.
Jeszcze raz, bo tutti frutti albo śmierdzące skarpety.
Ale Jezu, ja miałam 4 złe. To już jest nie fair.
Znowu to samo. Kurde. Dobra, bierzemy, czekaj, buger albo...
Znowu. Zielony.
Nie, czekaj.
Bugera już miałaś, albo...
A nie, sorry, to jest trawa. To też już miałam.
To też już miałaś. Jeszcze raz, no dalej kręć.
To co?
O.
Dobra, jest.
No to masz albo...
O Jezus Maria.
O Jezu, wymiocina albo brzoskwinia. Szczerze życzę ci brzoskwini, naprawdę szczerze. <laughs> O, aż mi jest niedobrze, ja tu miętoszę go.
To jest Asiu ten, prawda? Tak.
Mhm. Oh my goodness, nie wąchaj, tylko jedz, bo to lepiej zjeść.
Brzoskwinia.
O Jezu, ale ci dobrze.
Ale śmierdziała ta fasolka przed włożeniem do...
Bo stała koło innych. Ja jestem przerażona, bo ja miałam 4 niedobre, nigdy mi się takie coś nie zdarzyło. Więc chociaż może bym teraz toothpaste wylosowała. Ja cię szpierdziela, Aga zjadła brzoskwinię, to ja na pewno będę miała te wymiociny.
Asiu, życzę ci brzoskwini.
Oh, przynajmniej jedna dobra.
Brzoskwinia. To czekaj, to jeszcze po razie, tak?
Nie, już ja 5 zjadłam.
Tak? To jeszcze ja raz, tak?
Już dość. Tak, aha.
Dobra. Operator, szykuj się, bo zaraz zagramy razem.
Zgnite jajo jest chyba najgorsze.
I chyba ja je mam.
Albo butter popcorn.
No to ja je mam.
No masz je. O Jezu, wypluj je, bo ono jest okropne.
A ja, dobra, zjem.
Ja zjadłam wszystkie też, kawałki sobie powyciągałam z zębów. Ale... Dobra zapitka i lecimy. Już koniec na szczęście.
Już wolę mieć chmiel w buzi niż gnite jajo. Chodź, operator, zagramy jeszcze w trójkę. Chodźcie.
Jeszcze jedna rundka?
Chodź tutaj. Chodź do środeczka.
Jedna runda? Dobra.
O Jezu, o Jezu.
Ostatnia runda. Ostatnia runda.
A myślałam, że już koniec.
Witam.
Daj plusa.
O Jezu, ale tu śmierdzi. <laughs>
Dlatego cię do środka zamówiłam.
Coście jadły, dziewczyny.
Psią karmę i wymiociny?
Dobra, operator, zaczynaj.
Operator?
Tak.
Dobra.
Dominik ma albo kozulę, albo gruszkę.
Co mam? O, a która to jest?
Kropki taka, jasna, jasna.
To?
Nie.
Czy to? To?
To, mhm.
Kozula, żeby była. Ode mnie popijesz.
A już wszystkie te fasolki śmierdzą jak cholera.
No, bo się podotykały tam.
<laughs>
Skupiony? Co to jest? Koza chyba jest.
Chyba nic dobrego.
<laughs> To jest koza. Nie może być inaczej. Jezu, ale tu śmierdzi, Boże.
Ale wiecie co, naprawdę nie wiem dlaczego, ale dla mnie to śmierdzi tymi fasolkami o smaku psiej karmy.
A mi jakimś starą skarpetą.
I taką... Każdy włos.
Dobra,
Każdy...
Straszne.
która dziewczyna teraz?
No, Aga może kręcić.
Ja.
Dawaj.
Kur.
Psia karma albo ten pudding.
<laughs>
To poczekaj, ja zakręcę i zjemy razem. Wymiociny albo tutti frutti.
Powodzenia, dziewczyny.
Nie, stinky socks, sorry.
O Jezu, psia karma. O kurwa.
Nie dam rady, zaraz wymiotuję.
O, co jest? <laughs>
O Jezu.
Dziękuję za ten.
5 fasolek to jest jakieś maksimum, które jesteś w stanie przyjąć. Szósta? Po prostu... O, nie, jeżeli robicie ten challenge, naprawdę.
Jezu, jak mi jedzie psią karmą.
O Jezu. O Jezu.
A ja skarpetą starą. Ale wiecie, co jest najgorsze? Ta skarpeta jest taka dusząca. Ja mam od razu odruch wymiotny. To powinno się nazywać jakieś vomit bean boozled. A nie. No.
Także mam nadzieję, że challenge Wam się podobał. Nam chyba nie bardzo po naszych minach.
Mi się odbija.
Odbija.
Pocieszę się, dziewczyny, że zaraz wrzucam mięso na grilla.
Czujesz? Czujesz karmel?
O!
Czujesz?
Idziemy zagryźć.
Tak.
Również z Asią nagraliśmy bardzo fajny, słodki, ale nie do końca challenge, także link na dole, zapraszamy serdecznie. Oczywiście pod każdym naszym wspólnym filmie prosimy Was o kciuki, komentarze, może jakieś pomysły nam podsuniecie na jakieś filmy następne, jak się spotkamy razem.
Tak. Dokładnie.
I widzimy się w kolejnym filmie. Pa!
Bye!